Cześć, nazywam się Wojciech Graczyk i witam Was już w 76. wywiadzie na kanale Samorozwój dla młodzieży. Moim gościem jest Maksym Kołomijec.
Tak.
Dzisiaj opowie Wam trochę na temat jego przygody z poezją, opowie swoją historię oraz w jaki sposób jego utwór liryczny został opublikowany w gazecie. Gdybyś mógł się przedstawić, to czym się zajmujesz, czym się interesujesz? Powiedz nam tutaj kilka słów o sobie.
Nazywam się Maksym Kołomijec, mam 18 lat, chodzę do Paderka, do klasy maturalnej. Interesuję się historią i poezją. Tak naprawdę tą poezją zacząłem się interesować dosyć niedawno.
Czyli w zasadzie takie przedmioty bardziej humanistyczne.
Tak, zdecydowanie. Jestem w klasie historyczno-językowej, więc zdecydowanie humanista.
Więc tak, idealnie się to pasuje właśnie co do twojej pasji.
Mhm.
Natomiast skąd to zainteresowanie poezją?
No, tak naprawdę jeszcze jak pamiętam, dopiero jeszcze w podstawówce pisałem jakieś takie małe opowiadania. Na początku takie krótkie, tak naprawdę o wszystkim i o niczym. Taką sobie serię stworzyłem, ale potem jakoś to zarzuciłem, tak no nie wiązałem z tym jakoś swojej przyszłości, czy no nie było jeszcze wtedy w ogóle takiego pomysłu. Natomiast pamiętam, że w gimnazjum jeszcze pod koniec podstawówki uczestniczyłem w konkursach recytatorskich, no ale samemu jakoś tak poezją jeszcze się nie interesowałem. Dopiero to zainteresowanie przyszło teraz w liceum, w pierwszej klasie. Jakoś tak mieliśmy na lekcję przygotować jeszcze wcześniej wiersz, a potem jakiś swój manifest. No i pomyślałem, że w sumie wiersz jako ten manifest jakiś swój byłby dobrą sprawą i tak pomyślałem, że czemu by nie zacząć pisać, jak już zobaczyłem, że trochę mi to wychodzi, chciałem się w tym kierunku trochę rozwinąć.
A jak wspominasz swój pierwszy wiersz? Jaka to była dosyć ciekawa zresztą historia?
No, to było na początku jeszcze podstawówki. Pamiętam, że brałem udział w konkursie na wiersz. Miał to być wiersz o Poznaniu i tyle pamiętam. Wiem, że go wygrałem, bo pamiętam, mam gdzieś zdjęcie czy tę gazetę właśnie z tym moim opublikowanym wierszem, bo za tę wygraną publikowano w którejś z poznańskich gazet wiersz. Pamiętam, że wygrałem jeszcze z jakąś dziewczyną i nasze dwa wiersze opublikowali.
Słabo to dosyć pamiętam, no bo to było jednak dawno temu. I szczerze przyznam, że to był taki wiersz właśnie w sumie mój pierwszy, ale znowu to potem po prostu porzuciłem i dopiero teraz tak naprawdę do tego wróciłem, jakoś tak pomyślałem, że wtedy nawet nie myślałem, żeby jakoś pisać kolejne jakieś wiersze. Dopiero teraz.
Czy to był taki konkurs i postanowiłeś po prostu wziąć w nim udział?
Tak.
I najwyraźniej się opłacało. A dlaczego postanowiłeś dzielić się swoimi wierszami na Instagramie?
<clears throat> No właśnie, jak teraz w tym liceum zacząłem pisać, to miałem jakiś taki na początku, już jak trochę tych wierszy napisałem, miałem taką potrzebę podzielenia się nimi z innymi. No wiadomo, pokazywałem je tam znajomym. Oni oczywiście mówili, że dobre, no bo jak znajomi powiedzą, że złe. No i tak pomyślałem, czemu by nie wybrać takich kilka lepszych i w sumie opublikować na Instagramie. No i bo wiem, że to jest właśnie to teraz takie modne, dużo jest tych wierszy wszystkich. No i wrzucałem je przez jakiś czas, potem już przestałem, tak naprawdę teraz już trochę porzuciłem ten profil. Nie wiem, może do tego wrócę, ale na razie bardziej się skupiam na tłumaczeniu wierszy niż na pisaniu własnych, bo też tłumaczę z białoruskiego, z rosyjskiego na polski poetów. Myślę, że na odwrót, w drugą stronę też się tego podejmę niedługo, ale no ostatnio jeszcze zacząłem po angielsku pisać, tam spróbowałem swoich sił. Piszę po białorusku, jeszcze i po rosyjsku, no wiadomo, po polsku, ale szczerze przyznam, że po polsku chyba mógłbym lepiej, mi się wydaje.
Ciekawe też takie twoje podejście ciągłego rozwoju.
Mhm.
A kwestia też tłumaczenia, bo to jest ciekawy temat. Jak to wygląda? Ile czasu spędzasz w ogóle nad tym, żeby jakiś wiersz przetłumaczyć?
No to jest... Czasami to może być bardzo żmudna praca, czasami to jest tak naprawdę w ciągu jednego dnia i już mam przetłumaczony jeden czy dwa nawet. To zależy, bo na przykład z białoruskiego, który znam gorzej niż rosyjski, to dlatego, że mam ojca Białorusina i w ten sposób te dwa języki w miarę znam. No rosyjski znam, a białoruskiego chciałbym się uczyć jeszcze dalej.
No ale właśnie z białoruskiego łatwiej nawet mi jest tłumaczyć na polski, ponieważ białoruski i polski to są zupełnie praktycznie podobne, praktycznie takie same języki. Jest bardzo duża zbieżność i to z jednej strony może być czasami łatwe, ponieważ te rymy łatwiej dopasować, natomiast czasami to może być też pewna zagwozdka, no bo są wyrazy, których u nas nie ma i inaczej się kończą. To jest tak, że bardzo często, jak teraz ostatnio zacząłem tłumaczyć z rosyjskiego, najpierw sobie napiszę sam tekst, znaczenie jego, przetłumaczę na polski po prostu, nie dobierając rymów, no a potem staram się jakoś ułożyć te, też staram się oprócz rymów, oprócz tego, żeby to było jakoś odwzorowane, chociażby ułożenie rymów, czy rymy parzyste, czy okalające, to staram się oczywiście ilość sylab w danym wersie, no i wiadomo, ilość strof, to wszystko próbuję jak najbardziej odwzorować w tym przetłumaczonym już wierszu.
W takim razie to jest ciekawa praca, ale też czasochłonna na pewno.
Czasochłonna, tak, ale bardzo satysfakcjonująca już na końcu, kiedy się widzi, że już się to zrobiło, to czasami jest przekonanie, że mógłbym lepiej, no ale też czasami wychodzi tak, że mam dwie wersje, nie? I teraz muszę wybrać, która jest lepsza, czy z takim rymem, czy może zupełnie inaczej, bo to nie musi być dokładnie, nie musi być zupełnie tak samo, można troszeczkę inaczej. Najważniejsze, żeby w tym tłumaczeniu przekazać to meritum, to co po prostu chce przekazać poeta.
A który wiersz jest dla ciebie najcenniejszy?
<clears throat> Wiersz z moich, czy
Tak, z twojej twórczości.
z mojej twórczości wiersz? Szczerze przyznam, że najbardziej mi się podobają wiersze, które piszę po białorusku. W ogóle uważam, że białoruski język jest bardzo dobrym dla wierszy, dla wierszopisarstwa. Jest bardzo dźwięczny a szczególnie, że ja bardzo lubię właśnie teorię poezji i szczególnie te wypracowane formy w niedawnym czasie jeszcze, powiedzmy tam XIX-XX wiek, ten przełom to są według mnie ten powrót do starożytności, do tych klasyków jest najlepszy i zdecydowanie właśnie jeżeli chodzi o tę stopę metryczną wiersza, no to jednak po białorusku i te wiersze mi się podobają. Trudno mi wybrać, który akurat, natomiast rzeczywiście jest ich trochę i myślę, że one chyba najbardziej.
Czyli język białoruski cię najbardziej interesuje, jeżeli chodzi pod kątem poezji.
Tak.
A co według ciebie jest takiego najistotniejszego? Co jest tym czymś, żeby czuć, że to jest jednak poezja, a nie zwykły utwór, opowiadanie?
Mhm. No, przede wszystkim to jest forma i to jest treść. To są te dwie rzeczy, które są najważniejsze w wierszu według mnie. To jest, jeżeli już powiedzmy piszemy wiersz biały, przyznam się, że ja okropnie, no po prostu nienawidzę, szczerze przyznam, wierszów białych. Próbowałem pisać, pisałem, ale to mi... Jeżeli już pisać wiersz biały, to trzeba zachować według mnie tę jedną zasadę z teorii poezji, ponieważ to jest właśnie według mnie wszystka poezja powinna wypływać i z tego, co odbieramy, ale powinna być przedstawiona w piękny sposób, czyli powinna być jednak te sylaby, powiedzmy na przykład w białym wierszu nie muszą być, oczywiście biały wiersz jest bez rymów, ale według mnie powinno to się tak czytać, żeby to było przyjemnie słuchać tego. Także to nie może być jakieś urywki po prostu pojedyncze słowa. Według mnie to tak nie powinno wyglądać. Jednak się skłaniam ku tym może powiedzmy bardziej klasycznym formom, czyli te wypracowane właśnie już w idealnym, w takim swoim apogeum na przełomie tego XIX-XX wieku, to są formy wierszy, czyli powiedzmy to są sonety, to są triolety, to są ronda. I właśnie staram się w tej formie również pisać wiersze. Co ciekawe, właśnie po białorusku najlepiej mi wychodzą triolety. To są tam, chodzi o odpowiednie ustawienie, o odpowiednią ilość wersów w jednej strofie, bo tam jest jedna, no i dane rymy muszą być w odpowiedniej kolejności, prawda? To jest według mnie ta teoria wiersza w sumie, nie? Przez ten dobro, piękno, prawda, te platońskie wartości powinno się przecedzać, powiedzmy ten wiersz.
A w ogóle skąd czerpiesz wiedzę na temat tej teorii poezji? Skąd ty masz te źródła?
No, jeszcze powiem, że w sumie tak naprawdę na początku absolutnie tym się nie przejmowałem i oczywiście pisałem i to mi przychodziło to pisanie w ten sposób, że sam miałem jakąś potrzebę takiego napisania czegoś, co będzie dźwięcznie brzmiało, prawda? Co będzie ładnie się czytało i czego dobrze będzie się słuchało. Natomiast no, to były takie pierwsze próby i tak naprawdę nie zagłębiałem się w tę teorię, natomiast właśnie po jakimś czasie już postanowiłem, że Coraz bardziej będę zgłębiał ten temat, te formy wierszy wszystkich przeczytałem tak naprawdę. Zacząłem od internetu, nie? Tam Wikipedia, coś takiego. No a potem już, kiedy znalazłem w domu książkę o teorii poezji, no to zacząłem ją troszeczkę tam czytać i mało czasu, żeby w sumie ją całą przeczytać, natomiast mam nadzieję, że uda mi się i coś z tego wyciągnę, tak żeby coraz lepsze wiersze pisać.
A czujesz tę różnicę po przeczytaniu takiej książki, czy po w ogóle wgłębieniu się w tę tematykę?
Tak. No, najważniejsze jest, mówi się, najważniejsza jest praktyka, czyli pisać i czytać, prawda? Czytać wiersze. Natomiast bez tej teorii tak naprawdę nie dojdzie się do pewnego momentu, w którym bez tej teorii nie będzie ducha według mnie wiersza, ponieważ oprócz tego, że powinien on coś ze sobą nieść, powinien jednak być piękny i dobrze odbierany. No i myślę, że na pewno coś, każda wiedza tak naprawdę jest przydatna. Nie ma takiej wiedzy, która jest bezsensowna.
Na pewno też każdy twórca zetknął się albo zetknie się z krytyką. Jakie ty masz podejście do krytyki?
Uważam, że jeżeli to jest krytyka osobista, czyli dostaje się jakieś wytyczne od czy to nauczyciela, czy od znajomych, czy chociażby od rodziny, to jest jak najbardziej krytyka, jeżeli to jest krytyka konstruktywna, to taka osobista krytyka jest bardzo dobra, uważam. Jeżeli rozmawia się na ten temat, jak najlepiej pisać. Ale na przykład już krytyka tych krytyków wielkich jakichś literackich, uważam, że to są osoby, które krytykują, bo krytykować muszą, prawda? To jest z drugiej strony, z jednej strony oczywiście mają do tego absolutne prawo, ponieważ znają się na rzeczy. Natomiast mówiąc o tym, jeżeli mówią o jakichś nieprawidłowościach w wierszu, jeżeli chodzi o jego duch, o to, że nie odpowiada powiedzmy naszym czasom, czy w ten sposób, uważam, że to jest absolutnie są zbędne słowa, ponieważ gdyby ludzie trzymali się tej krytyki, tych krytyków, to ich wypowiedzi, to tak naprawdę nie byłoby żadnego postępu w czy to formach literackich w ogóle, czy w rodzajach tej samej poezji.
Mhm.
Nurty również bez tego by się nie narodziły.
Zajmujesz się poezją, chodzisz do 6 LO w Poznaniu, natomiast jakie są twoje plany na przyszłość? Zamierzasz się zająć profesjonalnie poezją, czy jednak pójść w tłumaczenie, a może coś jeszcze innego?
No, na razie to myślałem, zastanawiałem się trochę nad tym właśnie. Wiem o czymś takim, czym jest copywriting. To są powiedzmy na przykład artykuły na zamówienie. I bo lubię pisać i piszę i opowiadania, i coś z poezji, to dlatego nad tym myślałem. Natomiast wiadomo, trzeba na jakieś studia pójść, żeby na pewno mieć jakąś pracę, żeby jakoś tam przynajmniej na ten początek mieć jakieś pieniądze. Natomiast warto się tym zająć jako hobby po prostu, a potem może coś z tego wyjdzie. Chciałbym oczywiście tłumaczyć jeszcze więcej tych wierszy i kiedyś oczywiście myślę, jak większość poetów, wielkim słowem siebie nazywam, ale jak większość może wydać coś swojego.
Czyli masz takie plany, które będą trochę związane z poezją, natomiast takiego dokładnego obrazu twojej przyszłości nie potrafisz określić.
Jeszcze nie. W ogóle chciałbym na razie wypracować w pierwszej kolejności jakiś swój styl pisania, prawda? Ten, o czym pisać i w jaki sposób, jakim stylem. To jest ważne, żeby przez te wiersze tak naprawdę budować swój samorozwój. Właśnie, się po prostu rozwijać wewnętrznie. Przez to, że człowiek jest wewnętrznie rozwinięty, szkoli się w różnych dziedzinach, to przez to będzie miał lżej, myślę, w przyszłości i no i na pewno będzie uwrażliwiony na to, co go otacza, będzie mógł lepiej to wszystko interpretować. Myślę, że w ten sposób.
Ciekawe i sądzę, że bardzo mądre podejście. A czego byś chciał życzyć moim widzom?
Chciałbym przede wszystkim życzyć tego, żebyście nie przerywali tego, co robicie. Jeżeli piszecie wiersze, jeżeli piszecie cokolwiek, piszcie i wypracujcie swój własny styl. Rozwijajcie się w różnych kierunkach, w różnych dziedzinach i żeby potem nie żałować tego, że była jakaś szansa, której nie wykorzystaliśmy.
Tak jest, ja również przyłączę się do tych pozdrowień, do tych życzeń. W takim razie dziękuję bardzo za udzielenie wywiadu.
Dziękuję.
A my widzimy się już za tydzień o godzinie 20. W takim razie trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!